Elo, elo, jestem Latios i dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta i to jest sezon drugi Minecraft Bajki, odcinek już trzeci. No, a więc na początku sobie zrobimy time set day. Bo to mnie tak zaciekawiło, nie wiem czy was też, że od razu po tamtym nagraniu to wita się w tym samym miejscu, bo nagrywam od razu dwa z rzędu filmy. Dobra. Przepraszam za tamte lagi, co był tamten film. No po prostu przepraszam. I też dosyć ważne, tutaj będzie ankieta, tutaj gdzie teraz mówię, będzie ankieta, co chcecie, żebym nagrał. I to jest dosyć ważne, bo nie wiem co nagrywać. Jeśli wam się nie podoba Minecraft, no to a ja sobie to nagrywam, no to trochę słabo, co nie? Trochę słabo. A więc no, po prostu będzie tutaj ankieta, żebyście sobie zagłosowali w co chcecie, żebym nagrywał. Ale dobra, tutaj jest fake. No, to jest fejkowe wejście. Prawdziwe wejście oczywiście jest tutaj. Tutaj będą takie schodki, że nikt nie będzie widział. Tak, taki jest plan. Ogólnie zniszczyłem sobie już ten kilof, bo po co mi? I tutaj będzie coś takiego, schodzi się i tam będzie moje wejście. Ale zanim to zrobimy, to zrobimy sobie pochodnie. W sensie, zanim będziemy się kopać, to zrobimy pochodnie. Myślę, że tyle wystarczy. Bo ogólnie ja mam taki plan, żeby zbudować domek w tej całej tej górze. Tylko że tak, żeby nikt tego nie widział. Dobra, już nie pada, spokojnie. W tej całej górze, tylko że tak jakby ona będzie cała, tutaj będzie baza, a jej nie będzie widać, tutaj po prostu będzie taka góra. No i taki mam zamysł. Mamy 8 pochodni, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Tutaj będzie taki korytarz, taki malutki korytarz. A potem będzie mój domek. No, w sumie to tyle już wystarczy. Kopiemy się teraz w górę. Ale już tak, że będą dwa. Dobra. Tutaj coś takiego będzie. I o, mamy już nawet węgiel. Ale chcę, żeby tutaj było ładnie, więc nie będę go zbierał.
Pochodnie będą po prawej stronie. Tutaj na górze, tak, o. I teraz się kopiemy w górę, no, żeby był domek tam, co no. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądał ten domek. Chociaż już mam malutki plan. A więc jak chcecie poznać ten plan, to zostawcie łapkę w górze i subskrypcję, bo mi najbardziej zależy w sumie na subach. Troszeczkę mniej na... Nie wiem, w sumie to na wyświetleniach, a dopiero później na subach. Na wyświetlenia są najważniejsze. No, ale o nie, czemu ja to zniszczyłam? Kurczę, tutaj miał być taki fajny klimacik. Przepali się jakiś kamień. Oj, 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 oj. Niszczymy sobie jeden dirt. Mam go tutaj. I sobie to zakleimy. Ponieważ... Dobra. Tutaj już będzie takie przejście do mojego domku. Czyli salon, nie wiem, w sensie tutaj będzie już taki, tutaj będzie po prostu wejście do mojego domku, a tutaj już będzie początek tego domku, co ma. Więc sobie to niszczymy. No, niszczymy to sobie, co ma. I powinno być ogólnie fajnie. Dobra, mamy pochodnię. Już jedną. I tutaj się tak kopiemy. Jeden kilof na pewno nie wystarczy. Ogólnie ten film będzie w większości po prostu kopania, więc nie musicie go całego oglądać. Ale jak chcecie, to będzie mi bardzo miło. Tak, w sumie to tak naprawdę. A więc jest. Tutaj sobie budujemy taką pierwszą bazę. Tutaj będzie coś takiego. Kopiemy się tam, ale o szerokości, szerokość też by się w sumie przydała. Tak na dwa co najmniej bym chciał jeszcze. Tutaj będą się pewnie spawnować moby. Co to był za odgłos? To chyba było chrumknięcie świnki. Ale bardzo niefajne. O nie, serio, tutaj są cave'y. Chciałem mieć całą górę dla siebie. To jest, nie wiem. Może tam, gdzie będzie jakiś taki malutki cave'ik, to będzie tam jakieś... No, jeszcze więcej. Dobra, tutaj będzie jedna ta pochodnia, a tam będzie jeszcze druga.